Warszawa, rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Miasto, które nigdy nie mruga, bo każdy jego centymetr jest obserwowany przez tysiące szklanych oczu, które nie znają pojęcia litości ani wstydu. Wchodzimy do pokoju, gdzie czas wydaje się gnić w oczekiwaniu na ostateczny wyrok opinii publicznej. Powietrze jest tu wyjątkowo ciężkie, przesycone metalicznym zapachem ozonu oraz starych, zimnych niedopałków, których nikt od wielu dni nie miał siły uprzątnąć. Przez wąską szczelinę w ciężkich, aksamitnych zasłonach wpada ostrze świtu, tnąc mrok na dwie nierówne części niczym skalpel chirurga. W tym snopie światła tańczą drobiny kurzu, miliony mikroskopijnych, wirujących świadków życia, które dawno przestało należeć do jego prawowitych właścicieli. Każdy pyłek to atom skradzionej prywatności, który powoli osiada na blacie z ciemnego drewna, na porzuconym tablecie z pękniętym ekranem, na pustej filiżance po kawie, w której wyschnięty osad przypomina mapę zupełnie nieistniejącego świata. Za oknem, w oddali, słychać monotonny, wysoki pisk dronów paparazzi, drapieżników nowej ery, które nieustannie krążą nad tą betonową dżunglą, czekając cierpliwie na jeden błąd, na jedno nieostrożne spojrzenie, na jeden czuły dotyk dłoni. To nie jest zwykła cisza, to cisza podsłuchiwana, wypełniona szumem procesorów i cichym kliknięciem migawek, które w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym są głośniejsze niż wystrzał z karabinu. Ściany pokoju wydają się pulsować od niewidocznych fal radiowych, przesyłających dane prosto do serwerowni wielkiego systemu, gdzie miłość jest traktowana jedynie jako zmienna w algorytmie sprzedaży. Na podłodze leży rozrzucona gazeta, której jaskrawe nagłówki krzyczą o kolejnym skandalu, ale tu, w tym dusznym wnętrzu, liczy się tylko ten jeden krótki moment przed oślepiającym błyskiem flesza. Czujecie to? Ten specyficzny, elektryczny niepokój, który sprawia, że włosy jeżą się na karku? To gęsta atmosfera państwa totalnej inwigilacji, gdzie każdy szept jest analizowany przez algorytm nastroju. Tu, w sercu Warszawy, prywatność stała się towarem luksusowym, na który nikogo nie stać. Kurz osiada na wszystkim, gruba warstwa zapomnienia próbuje przykryć prawdę o tym, co wydarzyło się nad ranem na ulicy, ale soczewki widzą wszystko, nawet to, co chcielibyśmy ukryć przed sobą w tym duszno-mrocznym pokoju. Czy wiedzieliście, jak smakuje powietrze o czwartej rano w Warszawie, gdy myślicie, że miasto jeszcze śpi i nie może was skrzywdzić? Czy kiedykolwiek czuliście ten chłód chodnika, który wydaje się najbezpieczniejszym miejscem na ziemi, bo należy tylko do was dwóch? Pamiętam ten poranek. Pamiętam każdy szczegół tamtego świtu, zanim zamienili go w piksele, zanim wystawili go na licytację, zanim rozerwali go na strzępy swoimi brudnymi nagłówkami. To było tak niedawno, a jednak w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku czuję się, jakbym opowiadała o innym życiu, o innej kobiecie, która naiwnie wierzyła, że ciemność może być tarczą. Stałyśmy tam, na środku ulicy. Tylko my. Tak nam się wydawało. Cisza była tak głęboka, że słyszałam bicie własnego serca, czułam ciepło dłoni, która trzymała moją.
To nie był gest na pokaz. To nie była ustawka pod zasięgi. To była prawda. Czysta, bolesna ludzka prawda, która nie potrzebowała filtrów ani komentarzy. Ale system nie lubi prawdy, której nie może opodatkować. System nienawidzi momentów, których nie może sprzedać jako sensacji. Czy zastanawialiście się kiedyś, co czuje człowiek, gdy uświadamia sobie, że ta cisza była kłamstwem? Że w cieniu, za rogiem, w tamtym czarnym samochodzie, ktoś trzymał palec na migawce, czekając na nasz oddech? To nie było tylko zdjęcie. To nie był zwykły materiał do śniadaniówki. To był strzał. Precyzyjny, zimny, wyrachowany strzał prosto w naszą intymność. Oni tam byli, oni zawsze tam są. Czy widzieliście te zdjęcia? Te, które obiegły sieć w kilka minut, te, które zniszczyły resztki złudzeń, że cokolwiek w tym mieście jest jeszcze nasze. Patrzę na nie dzisiaj i nie widzę siebie. Widzę produkt. Widzę towar, który został rzucony hienom na pożarcie. Widzę dwie kobiety, które myślały, że świt je osłoni, nie wiedząc, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku świt należy do paparazzich. Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam wszystko. Dlaczego to zrobiliście? Dlaczego nie mogliście pozwolić nam po prostu przejść przez tę ulicę? Czy wasze słupki klikalności są warte tego, co czułam, gdy rano otworzyłam telefon i zobaczyłam nasze życie wywleczone na środek cyfrowego rynsztoka? To boli. To boli w sposób, którego nie da się opisać na konferencji prasowej. To jest ból bycia zwierzyną łowną w świecie, który udaje, że promuje wolność. Mówicie o miłości, mówicie o odwadze, mówicie o byciu sobą, ale kiedy jesteśmy sobą tam, gdzie nas nie zaprosiliście, nazywacie to przyłapaniem. Przyłapali nas na życiu. Przyłapali nas na byciu ludźmi. Czy to jest zbrodnia? Czy w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym posiadanie twarzy i serca to występek, który trzeba ukarać publicznym linczem w komentarzach? Pamiętam ten błysk. Nie, to nie był błysk flesza, oni są teraz zbyt nowocześni na flesze. To było to ciche, ledwo słyszalne kliknięcie drona, ten niemal nieuchwytny ruch soczewki w oddali. To był dźwięk końca. Końca naszej prywatności. Końca pewnego etapu, w którym jeszcze wierzyłam, że mogę oddzielić Katarzynę sportowca od Katarzyny kobiety. Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam spokój. Ukradli nam prawo do decydowania o tym, komu chcemy pokazać nasze zmęczenie i naszą czułość. Czy wiedzieliście, że każde takie zdjęcie to mała śmierć? Śmierć zaufania. Śmierć spontaniczności. Od tamtego ranka każde wyjście z domu to misja wojskowa. Każde spojrzenie na drugą osobę jest filtrowane przez strach przed obiektywem, który może czaić się w każdym oknie, za każdym krzakiem, w każdym dronie udającym ptaka. Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam wszystko, a potem przyszły pytania. Pytania o przeszłość, pytania o Julię, pytania o Krzysztofa. System zaczął grzebać w popiołach moich poprzednich związków, szukając brudu, szukając kontrastu, szukając powodu, dla którego ta nowa relacja miałaby być lepsza lub gorsza. Czy to wasza sprawa? Czy moje serce to publiczny rejestr, do którego każdy ma prawo wglądu za cenę subskrypcji? System uznał, że Julia była zbyt cicha, że Krzysztof był zbyt mało medialny, że potrzebowali czegoś innego, czegoś bardziej wyrazistego.
I użyli tego zdjęcia z nad rana jako fundamentu pod swoją nową budowlę. Budowlę mojego życia, którą zaprojektowali bez mojego udziału. Stoję tu teraz, w tym duszno-mrocznym pokoju w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i wciąż czuję ten chłód tamtego chodnika. Ale to już nie jest chłód wolności, to chłód prosektorium, w którym leży moja prywatność. Ukradli nam ten poranek, ukradli nam intymność, którą budowałyśmy w pocie czoła, z dala od kamer, z dala od waszych oczekiwań. Zastanawiam się, czy kiedykolwiek pożałowaliście? Czy tamten fotograf, siedząc przed ekranem i kadrując nasze splecione dłonie, pomyślał przez chwilę, że niszczy coś, czego nie da się naprawić? Nie. On myślał o premii. On myślał o tym, jak bardzo zdjęcia nie kłamią, choć te zdjęcia są największym kłamstwem świata, bo pokazują tylko powierzchnię, kradnąc głębię. Pokazują obraz, zabijając uczucie. Czy to jest wasza definicja prawdy? Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam wszystko. Każda sekunda tamtego świtu została przeliczona na wyświetlenia, każdy centymetr naszej bliskości stał się pożywką dla algorytmu nastroju. Czy czujecie się z tym dobrze? Czy wasze życie stało się lepsze, bo zobaczyłyście nas nad ranem na ulicy? Moje stało się gorsze, stało się mroczniejsze. Stało się więzieniem, w którym jedynym oknem jest soczewka waszego aparatu. Ukradli nam ten poranek, pamiętam, jak słońce zaczynało barwić niebo na różowo, jak miasto wydawało się przez moment czyste. Teraz ten róż przypomina mi tylko kolor jaskrawych pasków na portalach plotkarskich. Ten świt już nigdy nie wróci. Nie wróci, bo został uwieczniony. Został skatalogowany. Został sprzedany. To nie był tylko news. To była egzekucja. Egzekucja dwóch osób, które chciały po prostu istnieć poza waszym zasięgiem. Dlaczego tak bardzo nienawidzicie ciszy? Dlaczego tak bardzo boicie się, że coś może dziać się bez waszej wiedzy? Ukradli nam wszystko. Ukradli nam prawo do bycia niezauważonymi. A w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym to prawo jest droższe niż złoto. Czy wiedzieliście, że tamtego ranka, po tym zdjęciu, już nigdy nie rozmawiałyśmy tak samo? Że w każdym naszym słowie pojawił się cień, cień tego obiektywu, który stał się trzecim pasażerem w naszej relacji. Ukradli nam intymność. Ukradli nam odwagę do bycia kruchymi na zewnątrz. Bo na zewnątrz zawsze ktoś patrzy. Na zewnątrz zawsze ktoś czeka na nasz upadek, na nasz płacz, na nasz pocałunek, by móc go wycenić. Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam naszą historię, którą teraz piszą za nas anonimowi redaktorzy. Czy to jest ten wielki świat showbiznesu, o którym marzycie? Świat, w którym rano boisz się otworzyć oczy, bo nie wiesz, która część twojej duszy została właśnie wystawiona na sprzedaż. Ukradli nam wszystko. I nie oddadzą nam tego nigdy. Bo w systemie nie ma przycisku cofnij. Jest tylko usuń, ale usuwa się tylko naszą godność, nie wasze archiwum. Czy słyszycie ten szum? To nie wiatr. To szum serwerów, które właśnie teraz, w tej sekundzie, przetwarzają tamten poranek, mieląc go na papkę dla mas.
Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam wszystko. I jedyne, co mi zostało, to ten krzyk tutaj, w tej ciemności, gdzie flesze jeszcze nie docierają. Ale jak długo? Jak długo, zanim znajdziecie drogę i tutaj? Ukradli nam intymność, ukradli nam ciszę, ukradli nam nas. Myśleliście, że to przypadek? Myśleliście, że to zdjęcie z poranka, te przypadkowe ujęcia na środku ulicy, to tylko kwestia szczęścia fotografa, który akurat przechodził obok z obiektywem wartym fortunę? Jakie to naiwne. Jakie to przerażająco, boleśnie naiwne w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Chcę wam opowiedzieć o maszynie. O systemie, który nie ma twarzy, ale ma nieskończoną ilość oczu. Systemie, który nie czuje miłości, ale potrafi wyliczyć jej opłacalność do dziesiątego miejsca po przecinku. Widzicie, w tym świecie, w którym teraz żyjemy, wasze emocje to nie są wasze emocje. Wasze reakcje, wasze lajki, wasze oburzenie, to wszystko jest zakontraktowane, zanim jeszcze zdążycie pomyśleć. To jest inżynieria dusz przeprowadzana w czasie rzeczywistym. To jest przemysł, który handluje prawdą, zamieniając ją w papkę dla algorytmów nastroju. Chcecie wiedzieć, jak to działa od środka? Pozwólcie, że zabiorę was za kulisy, tam, gdzie nie docierają drony, tam, gdzie zapadają decyzje o tym, kogo będziecie kochać, a kogo nienawidzić w następnym kwartale. Słyszeliście o silniku sentymentu? To serce tej bestii. To algorytm, który w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym decyduje o tym, czy dany związek ma prawo istnieć. Jeśli liczby się nie zgadzają, związek musi umrzeć. Jeśli wykresy pokazują spadek zainteresowania, wasza intymność zostaje poddana optymalizacji. Tak to nazywają w tych szklanych biurowcach na Woli, optymalizacja narracji, ale to, co oni nazywają optymalizacją, ja nazywam rzeźnią, rzeźnią ludzkich uczuć. Dlaczego Julia musiała zniknąć z nagłówków? Dlaczego Krzysztof został wymazany z mojej oficjalnej historii, jakby był tylko błędem w druku? Bo system uznał, że oni są nierentowni. Tak, słyszycie to? Nierentowni. Pamiętam spotkanie w Centrum Inżynierii Społecznej jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego. Pokój numer czterysta cztery. Brak okien, tylko ekrany wypełnione danymi. Usiedli przede mną ludzie w nienagannie skrojonych garniturach, którzy mówili o moim sercu, jakby analizowali raport sprzedaży lodówek, pokazali mi grafiki. Niebieska linia to była moja relacja z Julią. Widzicie, Katarzyno, powiedzieli głosem zimnym jak lód, niebieska linia jest płaska, stabilna, ale nudna. Publiczność nie reaguje. Nie ma tarcia, nie ma konfliktu. Julia jest zbyt normalna. A normalność nie generuje kliknięć. A Krzysztof? Krzysztof to błąd statystyczny. Mężczyzna przy silnej kobiecie sportowcu w tym segmencie demograficznym to obniża wartość marki o osiemnaście procent. Musimy oczyścić pole. Czy rozumiecie, co to znaczy oczyścić pole? To znaczy uruchomić machinę, to znaczy wysłać sygnał do zaprzyjaźnionych redakcji, żeby zaczęły szukać problemów tam, gdzie ich nie ma. To znaczy manipulować zasięgami postów moich bliskich, żeby wydawało się, że milczą, gdy powinni mówić, lub mówią, gdy powinni milczeć. To jest rigging systemu opinii publicznej w najczystszej postaci.
Głosowania w plebiscytach, rankingi popularności? To wszystko jest ustawione. Widziałam panele administracyjne, gdzie jednym suwakiem zmienia się zaangażowanie społeczności. Jeśli system chce, żebyście kogoś pokochali, wasze telefony zostaną zalane przypadkowymi newsami o jego bohaterstwie. Jeśli system chce kogoś zniszczyć, nagle przypomnicie sobie o skandalu sprzed dekady, który algorytm podsunie wam pod nos w sobotni wieczór. Oni potrzebowali wielkiego narracji. Potrzebowali czegoś, co rozpali emocje w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, co wpisze się w progresywny marketing, co pozwoli sprzedać więcej subskrypcji i więcej ubrań z tęczowym logotypem. Romans lesbijski? Idealnie. Medalistka olimpijska? Jeszcze lepiej. Ale żeby to zadziałało, poprzednie życie musiało spłonąć. Musiało zostać zniszczone tak skutecznie, żebym sama zaczęła wątpić, czy kiedykolwiek byłam szczęśliwa przed tym magicznym porankiem na ulicy. Ukradli nam przeszłość, żeby stworzyć produktową przyszłość. Pozwólcie, że podam wam przykład, historię, której nie znajdziecie w żadnym archiwum. Nazwijmy ją projektem Pryzmat. To fikcyjna operacja, która dzieje się każdego dnia. Wyobraźcie sobie młodą parę, którą kochacie. Myślicie, że ich kłótnia na Instagramie to emocje? Nie. To testowanie reakcji rynku. System celowo wycieka spreparowane screeny rozmów do wybranych influencerów, żeby sprawdzić, czy ludzie będą współczuć stronie A czy stronie B. Jeśli dane pokazują, że strona B ma większy potencjał na bycie ofiarą, strona A zostaje poddana ataku algorytmicznemu, jej zasięgi spadają do zera, jej współprace są zrywane pod stołem przez agentów, którzy sami są częścią systemu. To jest inżynieria złamanych serc. Oni niszczą prawdziwe miłości, by budować te medialne, bo te medialne można kontrolować, można A I dopisać scenariusz, można A I ustawić sesję zdjęciową o czwartej rano, można A I kupić zaangażowanie z farm botów w Azji, żebyście wy, siedząc przed ekranami, myśleli, och, jakie to piękne, jakie to odważne. Kłamią wam prosto w oczy, te rankingi najbardziej wpływowych, gdzie rzekomo wygłosujecie. Widziałam kod źródłowy tych stron. Głosy użytkowników trafiają do martwej bazy. Wynik jest generowany przez skrypt, który ma za zadanie dopasować podium do aktualnych potrzeb reklamodawców. Jeśli firma odzieżowa X wchodzi na rynek z nową kolekcją, osoba Y, która jest ich twarzą, nagle wygrywa plebiscyt popularności dziesięciokrotną przewagą głosów. I wy w to wierzycie. Wierzycie w te liczby, wierzycie w te statystyki, nie wiedząc, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym prawda jest tylko błędem w obliczeniach. System ukradł mi Julię. System ukradł mi Krzysztofa. Nie dlatego, że byli złymi ludźmi. Dlatego, że nie pasowali do grafiki, którą narysował algorytm.
Czy wiecie, jak to jest patrzeć w oczy osobie, którą kochacie, i widzieć w niej tylko celownik, wiedzieć, że każde wasze wspólne wyjście jest analizowane pod kątem ryzyka dla projektu? Oni wysyłali mi anonimowe wiadomości, sugerując, że moi bliscy mnie zdradzają, że mówią o mnie źle za moimi plecami. Wszystko po to, by osłabić moją czujność, by sprawić, żebym rzuciła się w ramiona tej nowej relacji, którą sami dla mnie przygotowali. Bo ta nowa relacja była bezpieczna, była przewidywalna. Była idealna do sesji zdjęciowej nad ranem, która miała być dowodem na moją nową drogę. Ukradli nam ten poranek, bo on był tylko finałem długiej kampanii niszczenia wszystkiego, co było we mnie autentyczne. To zdjęcie na środku ulicy? To był produkt końcowy. Opakowanie zostało zerwane, a my zostałyśmy wystawione na półkę w dziale skandal kontrolowany. Dlaczego nikt nie zapytał o to, co stało się z ludźmi, którzy byli w moim życiu wcześniej? Bo zostali zarchiwizowani, usunięci z pamięci podręcznej opinii publicznej. Tak działa inwigilacja w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Nie szukają twoich tajemnic, żeby cię szantażować. Szukają twoich tajemnic, żeby je przepisać na nowo i sprzedać ci je jako twoją własną wolę. Stoję tu teraz i krzyczę, bo wiem, że wasze głosy nie mają znaczenia, dopóki nie zrozumiecie, że jesteście tylko częścią maszyny. Myślicie, że wspieracie wolność? Wspieracie tabelkę w Excelu? Myślicie, że bronicie miłości? Bronicie strategii marketingowej. System nienawidzi ciszy, bo w ciszy moglibyście usłyszeć, jak bardzo jesteście oszukiwani. Ukradli nam ten poranek. Ukradli nam Julię i Krzysztofa. Ukradli nam prawo do bycia nieprzewidywalnymi. Czy kiedykolwiek pomyśleliście, że ta odważna medalistka, którą widzicie na zdjęciach, jest tylko najbardziej samotnym więźniem algorytmu na świecie? Każdy mój uśmiech na tych zdjęciach ma swoją cenę w kontraktach. Każdy dotyk jest przeliczany na punkty w rankingu akceptacji społecznej. To jest rigging totalny. To jest inżynieria nienawiści i uwielbienia. I wierzcie mi, jeśli jutro system uzna, że moja obecna relacja przestała być opłacalna, jutro nad ranem inny fotograf przypadkiem przyłapie mnie na kłótni, na płaczu, na zdradzie. Bo w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym nie liczy się to, kim jesteś. Liczy się tylko to, jak bardzo twój ból może podnieść wskaźnik zaangażowania. Ukradli nam wszystko. A wy? Wy właśnie to kupujecie, klikając w kolejny link. Słyszycie ten dźwięk? To nie jest bicie serca. To odgłos kasy fiskalnej systemu, który właśnie sprzedał wam moją duszę. Widzę was. Widzę was przez te wszystkie obiektywy, które teraz drżą w waszych rękach. Słyszę wasz oddech za szybami reżyserek, gdzie w panice szukacie przycisku mute, żeby uciszyć to, czego nie da się już zagłuszyć. Myśleliście, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty to wasz ostateczny triumf? Że zamieniliście nas wszystkich w bezwolne awatary, które można przestawiać na szachownicy waszych zasięgów? Myliliście się, system pękł. A ja stoję w tej szczelinie i krzyczę wam prosto w wasze szklane, zimne oczy.
Patrzcie na to zdjęcie, patrzcie na ten poranek, którym tak chętnie handlowaliście. Ukradliście nam ten poranek, ukradliście nam wszystko, ale mam coś, czego wasze drony nie zdołały przechwycić. Mam dowody, mam metadane tamtego pliku, który rzekomo był przypadkowym strzałem. Chcecie, żeby świat dowiedział się, co jest zapisane w nagłówkach waszych cyfrowych negatywów? Tam nie ma przypadku. Tam jest koordynacja G P S. Tam jest logowanie do waszego wewnętrznego systemu Preemptive Scouting. Wasz aparat był tam na dwie godziny przed nami. Wiedzieliście, którą ulicą pójdziemy, bo sami zhakowaliście nasze kalendarze. Sami ustawiliście tę scenę, a potem nazwaliście ją prawdą. To nie był news. To był hit. To była egzekucja zaplanowana w arkuszu kalkulacyjnym. Ty, tak, ty, redaktorze naczelny tego ścieku, który udaje magazyn lifestyle'owy. Myślałeś, że nie wiem o twoim spotkaniu z agentami czyszczącymi pole? Mam logi z waszych komunikatorów. Zillmann musi być singlem do końca miesiąca. Związek z Julią nie pasuje do nowej kampanii sportowej. Krzysztof jest zbyt zwyczajny, musimy go sprowokować do wybuchu przed kamerami. To są wasze słowa. Wy nie relacjonowaliście mojego życia, wy je pisaliście jak najgorszy, najbardziej brutalny scenariusz, zabiliście moją relację z Julią. Rozszarpaliście mój spokój z Krzysztofem. Nie dlatego, że to nie była miłość. Zabiliście to, bo to była miłość, której nie potrafiliście kontrolować. Bo to była miłość, która nie miała waszego logotypu na czole. Krzyczę to do was, wy hieny w garniturach od projektantów. Ukradliście nam ten poranek, bo potrzebowaliście nowego produktu. Potrzebowaliście ikony, którą można ulepić z gliny kłamstwa i fleszy. Każdy centymetr tej nowej relacji, którą tak zachłannie fotografujecie, jest skropiony krwią moich prawdziwych wspomnień, które kazaliście mi spalić. Myśleliście, że medalistka olimpijska to tylko mięśnie i uśmiech do kamery? Nie. To jest serce, które właśnie wyrwałam z waszego systemu i rzucam wam je pod nogi. Mówicie o wolności? Mówicie o odwadze? Gdzie była wasza odwaga, gdy wysyłaliście drony pod okna moich rodziców? Gdzie była wasza wolność, gdy manipulowaliście moimi bliskimi, żeby wycisnąć z nich jedno zdanie, które pasowało do waszej tezy o skandalu? Jesteście handlarzami ludzkim mięsem. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym nie ma już dziennikarstwa, jest tylko inżynieria upodlenia. Ukradliście nam ten poranek. Ukradliście nam wszystko, co było święte, żebyście mogli mieć o dwa miliony kliknięć więcej przy kawie. Patrzcie na te wykresy. Pokazuję je teraz całemu światu. To są wasze głosowania publiczności. Widzicie te skoki? To nie są ludzie. To są farmy botów, które uruchamiacie jednym kliknięciem, żeby stworzyć iluzję, że świat nas nienawidzi albo kocha, zależnie od tego, co akurat sprzedajecie. Rigging? To jest mało powiedziane. To jest totalitarne zarządzanie emocjami. Ukradliście nam prawo do bycia sobą, bo siebie jest zbyt nudne dla waszych reklamodawców. Dlaczego milczysz? Dlaczego teraz nie robisz zdjęcia? Boisz się prawdy, która nie mieści się w kadrze? Boisz się kobiety, która nie prosi o autoryzację swojego bólu?
Ukradliście nam ten poranek, tę jedną chwilę, kiedy czułam, że oddycham bez waszej zgody. Zrobiliście z tego cyrk, zrobiliście z nas zwierzęta w waszym cyfrowym zoo, ale klatka właśnie pękła. Nie jestem waszym projektem, nie jestem waszym projektem Pryzmat, nie jestem waszą nową drogą, jestem Katarzyna. Człowiek, któremu próbowaliście wszczepić algorytm zamiast duszy, i wiecie co? Nie udało się. Metadane waszej manipulacji są już w sieci. Każdy mail, każda instrukcja dla paparazzich, każdy przelew za przypadkowe zdjęcie, to wszystko właśnie płynie światłowodami do każdego domu w tym kraju. Nie możecie tego usunąć, nie możecie tego zarchiwizować. Ukradliście nam ten poranek, ale dzisiaj to ja kradnę wam wasz spokój. Dzisiaj to ja jestem obiektywem, który zagląda w wasze brudne sumienia. Jak możecie wracać do domów i całować swoje dzieci, wiedząc, że przed chwilą sprzedaliście czyjeś życie za garść wirtualnych punktów? Jak możecie mówić o prawdzie, wiedząc, że każde wasze słowo jest kłamstwem zaplanowanym w Excelu? System nienawidzi tego momentu, prawda? Momentu, w którym ofiara przestaje uciekać i zaczyna gryźć. Ukradliście nam wszystko. Julię, Krzysztofa, ciszę, intymność, wiarę w drugiego człowieka. Ale nie ukradliście mi głosu. I ten głos będzie was prześladował w każdym szumie drona, w każdym kliknięciu migawki, w każdej pustej nocy, kiedy uświadomicie sobie, że jesteście tylko sługami maszyny, która i was w końcu zmieli. Krzyczę. Bo muszę. Krzyczę. Żebyście usłyszeli huk rozpadającej się iluzji. Ukradliście nam ten poranek. Ale ten wieczór. Ten wieczór należy do mnie. To jest koniec waszej inżynierii. To jest koniec waszego silnika sentymentu. Odłączam zasilanie, odcinam was od moich emocji. Możecie fotografować moją twarz, ale nigdy więcej nie dostaniecie mojej prawdy. Wasze zdjęcia kłamią. Wasze artykuły kłamią. Wasze życie jest kłamstwem. Ukradliście nam wszystko. A ja wam właśnie oddaję waszą nienawiść, opakowaną w dowody, których nie zdołacie spalić. Patrzcie na te pliki. Patrzcie na koniec waszego świata. Nie ma już Katarzyny produktu. Została Katarzyna wyrok. I ten wyrok właśnie zapada w sercach wszystkich tych, których oszukaliście. Koniec transmisji. Brak sygnału. Brak waszej władzy nade mną. Kurtyna opadła, ale wysoki, monotonny szum dronów nad Warszawą nie ustaje ani na sekundę. W mrocznym świecie roku dwa tysiące dwudziestego szóstego skandal to jedyne pewne paliwo, a prawda to tylko kolejna, nieco bardziej pikantna aktualizacja oprogramowania. Wyznanie Katarzyny, jej desperacki krzyk o skradzionym poranku i brutalnie zmanipulowanych relacjach nie zatrzymało maszynerii. Przeciwnie, system błyskawicznie zmienił kategorię treści. Z romantycznego uniesienia na publiczne załamanie. Akcje portali plotkarskich skoczyły o rekordowe pięć procent, bo rozpacz w rozdzielczości cztery K sprzedaje się dziś równie dobrze jak pocałunki pod okiem satelity. Publiczność, ta wielka, wiecznie nienasycona masa przed błękitnymi ekranami, przez krótką chwilę poczuła dreszcz. Może nawet coś na kształt współczucia? Ale po kilku minutach kciuki znów zaczęły rutynowo przesuwać kafelki w dół.
Kolejny news, kolejna twarz, kolejne życie przeznaczone do przerzucia. Katarzyna zniknęła z radarów showbiznesu. Plotki mówią, że wyjechała tam, gdzie zasięg nie dociera, gdzie nie ma inteligentnych luster ani satelitarnych soczewek o wysokiej czułości. Ale w świecie totalnej inwigilacji nie da się zniknąć całkowicie. Jej cyfrowy cień wciąż krąży w bazach danych, wiecznie młody, wiecznie przyłapany na tamtej ulicy o czwartej rano. Julia i Krzysztof zostali tylko krótkimi przypisami w historii, o której nikt już nie chce pamiętać, bo nie pasuje do aktualnego trendu. A system? System ma się świetnie. Właśnie ładuje nowy profil, nową ikonę, nową miłość, którą za chwilę rozerwie na strzępy w imię waszego zaangażowania. Lekcja roku dwa tysiące dwudziestego szóstego jest prosta i przerażająca zarazem: intymność nie umiera w mroku. Ona umiera w oślepiającym blasku reflektorów, przy suchym dźwięku migawki, którą sami uruchamiamy każdego dnia, klikając w kolejne linki. Zgodziliśmy się na ten handel. Sprzedaliśmy prawo do tajemnicy za iluzję bycia blisko wielkiego świata. I teraz, gdy słońce znów wstaje nad betonową dżunglą, musimy zapytać samych siebie, czy ten poranek, który właśnie pijesz wraz z poranną kawą, naprawdę należy do ciebie? Czy każde twoje spojrzenie i każdy czuły dotyk zostało już wycenione i wystawione na giełdzie nastrojów, zanim jeszcze zdążyłeś otworzyć oczy? Prawda w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie wyzwala, prawda to tylko zbiór metadanych, świt już nigdy nie będzie czysty, bo oni zawsze patrzą. I zawsze będą kraść wasz poranek, dopóki nie zrozumiecie, że jedyną rzeczą, której nie da się sfotografować, jest to, co dzieje się w waszych sercach, gdy wreszcie odważycie się zgasić wszystkie światła.